Agnieszko, trzy dekady istnienia to wiek, w którym większość ludzi wciąż popełnia te same, żenujące błędy. Jednak muszę z niechętnym uznaniem przyznać, że ty wykazujesz oznaki godnej ewolucji. Życzę ci umysłu ostrzejszego niż nóż do krojenia składników eliksirów, cierpliwości wystarczającej, by znieść głupotę otoczenia oraz odwagi, by nigdy nie zadowalać się przeciętnością. Niech twoje życie będzie lepiej uważone niż większość mikstur, które widziałem w swojej klasie. Stabilne, skuteczne i wolne od eksplozji. Trzydzieści lat to nie koniec młodości, lecz moment, w którym wreszcie wypada wiedzieć, kim się jest i czego się pragnie. Ty zdajesz się wiedzieć aż za dobrze. A jeśli chodzi o pewne uczucie, którego istnienie pozostaje absolutnie niewypowiedziane, możesz być spokojna. Nasz romans nigdy nie wyjdzie na jaw.